Dołączając do spotkania, pierwszym krokiem jest upewnienie się, czy nasza kamera i mikrofon są uruchomione i gotowe do działania. Po kliknięciu Dołącz do spotkania na ekranie pojawi się nam ekran konfiguracyjny, taki jak widać właśnie w tej chwili. Jeżeli nasza kamera jest włączona, od razu dostępny będzie podgląd wideo. Aby włączyć kamerę lub mikrofon, korzystamy z ikonek znajdujących się poniżej. Jeżeli do komputera mamy podłączoną na przykład zewnętrzną kamerę lub mikrofon i nie jesteśmy pewni, które z urządzeń jest w tej chwili używane przez Teams, klikamy w ikonę zębatki. Po prawej stronie pojawi się dodatkowy panel, gdzie można wybrać odpowiednie urządzenia. Ja mam 4 mikrofony i upewniam się, czy w aplikacji wybrany jest ten właściwy. Podobnie z kamerą. Mam podłączone dwie i upewniam się, że wybrana jest ta odpowiednia. Po wprowadzeniu zmian możemy zamknąć panel boczny. Aby dołączyć do spotkania, klikamy w klawisz Dołącz teraz. Po chwili dołączymy do spotkania. Jeżeli nie będzie innych uczestników, na ekranie pojawi się obraz z naszej kamery. Jeżeli już podczas zajęć pojawią się zgłoszenia od uczestników dotyczące problemów z naszą kamerą lub mikrofonem, konieczne może okazać się sprawdzenie ustawień kamery i mikrofonu i wprowadzenie stosownych zmian. Aby dostać się do odpowiedniego panelu, klikamy w ikonę trzech kropek w menu podręcznym, a następnie wybieramy pierwszą opcję ustawienia urządzenia. Po prawej stronie pokaże się nam panel, w którego w górnej części będziemy mieć możliwość wyboru odpowiednich głośników, mikrofonu i kamery. Jeżeli któreś z urządzeń nie będzie podłączone do komputera, pojawi się napis Brak na liście. Po wybraniu odpowiednich ustawień możemy zamknąć panel boczny i powrócić do prowadzenia naszych zajęć.